Białystok ma przyjąć podobno stu dwudziestu imigrantów. Podejmujecie działania. Jakie to mają być?
Przede wszystkim protest. Protest przeciwko tej sytuacji, w której nikt nie pyta mieszkańców Białegostoku, czy chcą przyjąć tych imigrantów. Natomiast dowiadują się o tym z mediów de facto, tak? Czyli nie było żadnych konsultacji społecznych, nikt o tym głośno nie mówi. Nagle rano media obiega wiadomość, że stu dwudziestu nowych imigrantów ma przybyć do naszego miasta, no i my będziemy protestować. Zaczynamy protestem w niedzielę o godzinie czternastej pod siedzibą firmy, która wygrała przetarg na lokowanie imigrantów. czternasta niedziela, ulica Marii Skłodowskiej.
Mhm. A czego oczekujecie od miasta? No bo no, tych imigrantów może najprawdopodobniej przyjmiemy, tak? Więc jakie są wasze oczekiwania wobec miasta?
To my przede wszystkim będziemy się domagać, żeby ich nie przyjmować, żeby miasto pokazało, że ich nie chce, tak? E, przede wszystkim też uważam, że musimy nadrabiać taką sytuację, w której nikt nie pyta mieszkańców o zgodę. Ja często rozmawiam z ludźmi, chociażby dzisiaj jechałem tutaj e, właśnie z jednym z panów, tak, taksówkarzy, który mówił mi, że też jest zirytowany tą sytuacją, że nikt go nie pyta, czy chce sąsiadować. Tak się składa, że właśnie mieszka tam przy ulicy Pierwszej Armii Wojska Polskiego. E, no i żadnych ulotek, żadnych informacji, żadnych konsultacji. Tak nie może być. Znaczy mieszkańcy miasta są ignorowani, więc po pierwsze niech władze miasta w ogóle zmienią stosunek do swoich obywateli, a po drugie niech według mnie pokażą, że, że nie, nie, po prostu nie ma zgody na, taką, na takie działania ze strony Komisji Europejskiej czy też rządu.
Mhm. A jest jeszcze czas na rozmowę z miastem? Czy to już jest za późno?
Mm, znaczy, oczywiście, że będziemy rozmawiać, no bo to władze miasta decydują jednak, tak? Ale chcemy też pokazać, że jest strona społeczna, która nie, nie zgadza się na tą sytuację, po prostu. I to jest, to jest taka rozmowa między innymi przez ten protest. To też jest rozmowa, tak? Bo protest będzie pokojowy, także po prostu chcemy pokazać, że obywatele Białegostoku się, się nie zgadzają na tą sytuację.
Mhm. A jak przyjmiemy jednak ci imigranci będą, to jakoś myśli pan, że będziemy mogli żyć w jednym mieście razem z imigrantami?
No to zobaczymy, tak? <laughs> Zobaczymy. No nie chciałbym, żeby powtarzała się sytuacja z Niemiec. E, chociażby, którą tam media te niemieckie próbowały przemilczeć. To jest w ogóle skandal i hańba. No, jestem zdziwiony, że przecież żyjemy w epoce internetu, więc nie wiem, na co liczyli, tak? E, niemie-, niemieccy politycy chociażby, którzy decydowali się na takie przemilczenie. Um, uważam, że, że to będzie bardzo problematyczna sytuacja. Um, na pewno jest też taka ciekawostka, że jak są teraz wydarzenia przeciwko właśnie tutaj zapraszaniu imigrantów, to proszę zauważyć, że najwięcej dołącza kobiet. I są najaktywniejsze w tych wydarzeniach. Dużo, dużo jest obaw ze strony kobiet właśnie. No ja sam osobiście chyba bałbym się na przykład swoją dziewczynę wysłać wieczorem w taką okolicę.
Mhm. E, będzie jakby tylko na proteście poprzestajecie, czy myślicie, że będą jakieś jeszcze działania?
Będą działania lokalne, na przykład myślimy o zbieraniu podpisów do władz miasta, tak? Czyli utworzenie po prostu petycji, tak? Pokazać, ilu obywateli się sprzeciwia, ale też są działania ogólnopolskie. Tutaj jako klub Kukiz piętnaście bardzo poważnie rozważamy o uruchomienie ogólnopolskiej akcji zbierania podpisów pod rozpisaniu referendum w tej sprawie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.